Cześć kochani, y, mam dzisiaj do Was małą prośbę, y, ponieważ dawno mnie nie było, a nie jestem w temacie i chciałabym dla Was y, nakręcić jakieś filmiki. Y, jeśli macie jakieś pomysły, to piszcie tutaj na dole w komentarzach. Ja sobie wszystko przejrzę. Jeśli jakaś propozycja mnie zainteresuje, to nagram filmik. I jeśli mm, macie jakieś konkursy czy coś, to zrobię jakiś makijaż na konkurs. To także y, dzi- dzisiaj mam taki makijaż, kocie oczko. Mhm. Powiem Wam, y, od jakiegoś dawna zaczęłam się w ogóle malować eyelinerem. Mm, na razie mi to tak o wychodzi. <laughs> Ale jak to się mówi, technika czyni mistrza. To okej, jeśli macie, jeszcze raz mówię, jeśli macie jeszcze jakieś pomysły czy coś, żebym nakręciła, nie wiem, y, fryzury, albo nie wiem, makijaż, nakładanie podkładu, nie wiem, żeby pokazać swoją biżuterię, czy, um, czy kosmetyki, to zapraszam do komentowania na dole. E, jeśli mi się jakiś pomysł spodoba, to z chęcią e, nakręcę taki filmik. No to co, kochani, czekam na Wasze komentarze. No i pa buźka.